Cześć! Proszę się, teraz jestem na mojej działce, jak widzicie. I w sumie ja mam teraz działki, może moje nie nagram. Ale coś na tej działce ciekawego znalazłem. Bardzo mnie to zaciekawiło. U właśnie takiego domku, gdzie mam na działce, patrzę się tu na ziemię, a tutaj na ziemi idzie traszka zwyczajna. Przecież traszki u nas są pod ochroną i one potrzebują wody, jak ją nalałem do kubeczki, na czystą wodę. I patrzcie się, widzicie tutaj traszkę? To jest właśnie tutaj traszka, jak widać. Jak się obraca. Właśnie traszki. No, on się obraca. Chyba nie chce, nie chce być kręcona. No nie, niestety nie. Tak nie mogę pokazać. O, widzicie? Tutaj traszka, jak widać. I, o, i o, traszki żyją w...
Przeważnie w nizinach, ale też obszarach górskich, zawsze niedaleko wody i dlatego dziwi mnie, że.
Tutaj właściwie, gdzie mam na działce, to nie ma żadnych potoków. Jak się tu w ogóle znalazła? O, nad, widzicie? Nadechła się. No, tak nie wiem, jak się to w ogóle znalazła. I dlatego pójdę na dół tam w dolinie, w Cieszynie, bo już jestem u cmentarzu, pójdę taki potok i wypuszczę ją do tego potoku, aby se żyła, bo tutaj na działce nie przeżyje. I wiecie, ale przepiękna traszka, nigdy tak pięknej traszki nie znalazłem, ani w górach. I ma taki pomarańczowy brzuch, może teraz to nie widać, może od dołu widać? O, widzicie, ma taki pomarańczowy brzuszek piękny i z góry to, i właśnie traszka, niekiedy mój tata mi mówi, że to jest, jest jaszczurka, nie, traszka jest płazem, czyli je, nie, bo chociaż wygląda totalnie jak z góry, jak się patrzycie, jak jaszczurka, ale jaszczurką nie jest, jest to po prostu płaz, czyli jest, musi mieć tą właśnie tą wodę, bo płazy potrzebują do życia w wodzie, bo gady nie potrzebują już wodę do życia, chociaż niektóre z nich korzystają niepotrzebne, dzięki gady mają taki ten, błonom płodowym, nie potrzebują żyć, nie potrzebują wody do życia, a właśnie płazy nie mają tej błony płodowej i potrzebują tą wodę. Widzicie? Tak to jeszcze wygląda. I teraz tą traszkę właśnie pójdę wypuścić nad potoczek, aby se żyło, bo tutaj nie przeżyje. Tak. Teraz tam zmierzam na dół i ją wypuszczam.